Takia konstrukcję pan redaktor wymyślił. Mamy tutaj stać przed państwem i chwalić się przed milionami naszych obywateli o tym, jak jesteśmy wspaniali. Widzę, że część kandydatów z uśmiechem weszła w tą rolę, ale jeszcze na największy wybuch pewnie wewnętrznego egoizmu. Czekam, mam relacje na całym świecie, nie chcę się nimi chwalić, ale powiem coś panu redaktorowi i naszym widzom, co jest bardzo ważne. Zawsze z tą... Piękną Polsko, polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też, drodzy państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, e, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą LGBT z gazety wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą zawsze na całym świecie od wielu lat i w przyszłości. Aj, po swojemu wielu Panie... Na to pytanie można krótko odpowiedzieć, i chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tę czołową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę. Proszę bardzo. Bo szanowni Państwo. Ja jestem dumna z Polski i jestem dumna z tego, że nasi obywatele, również ci tęczowi, wybierają Polskę.